Cześć, witajcie! Z tej strony MLGKuba11 A cóż to za gra? Tak! To jest to, na co czekałem dość długo. Pizza Tower. Nareszcie wyszło i nareszcie to mam. Właściwie, ja to nie kupowałem nawet. Byłem patronem. Ale możemy zacząć. Spooky. Okej, witamy w hubie. Ja tą grę już włączyłem wcześniej, ale niestety musimy przejść tutorial, dlatego przejdę go szybko. Pizza in the box. In the box. What the hell? No, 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 no. Nothing balls. Pizza. Pizza. Nie wiem dlaczego, bo są po prostu rzeczy tutorialowe, a niestety trzeba przechodzić tutorial, żeby w ogóle cokolwiek przechodzić.
No, a jak sami widzicie, się dużo zmieniło. I to o wiele dużo. <laughs> Dostałem lapowanie. Nieźle. Mimo tego, że to speedrunowałem tylko dlatego, że po prostu chciałem wam to pokazać. No więc zacznijmy od pierwszego poziomu. Którym będzie John Guten. I zobaczcie, co tu mamy. To portal. Ale to nie najlepsze. To jest ten poziom, który przedstawiałem wam w jednym odcinku, który był usunięty w buildzie publicznym. Tak więc no. Akurat to pamiętam. I mamy pierwszą pizonę. Ponieważ jakby ktoś nie wiedział, to osoby, które wspomagały Pizza Tower Guya za $20, gdy były dostępne jeszcze do zakupu takie ceny, mogły dostać swoją własną pizonę w grze. Ja niestety tego nie zdobyłem, ponieważ to nie było w czasie, gdy poznałem Pizza Tower. Ale gdybym miał możliwość, to z wielką chęcią. Wtedy jeszcze bardziej bym się cieszył z tego, że jestem w grze. Ponieważ, i tutaj ciekawostka, jestem w grze jako napis. Co wciąż coś. A uwierzcie mi, bycie jako napis w swojej ulubionej grze to i tak dobra rzecz. Dobra. Tutaj niektóre w ogóle sekrety są dostępne jedynie jak będzie ucieczka. O fuck.
Monkey! Du, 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 du. Damn. Damn, damn. No i tutaj jest. Czemu słyszałem, jakby ktoś przeklął po polsku w tym? O nie. E. Kurde. Trudno mi się z tym nowym stylem gry. Przecież tak się... A, sorry. Dawno w to nie grałem. Ogólnie niektóre z tych pizzon już były znane ludziom. Ale inne się chyba pojawiły dopiero. Czemu to nagle był dźwięk kozy? Gdzie on się... The fuck? Gdzie on się podział? A i z jakiegoś powodu mimo... Dobra. Chyba on się pojawił tutaj jak ci inni. Ha, cześć Gustavo. Wait, wait, what? Co tu robi Mr. Stick? Przecież... Co tu robi pan... Co tu robi pan Patyk? Czemu on też pomaga Peppino? Czy ja o czymś nie wiem oprócz czego? Przecież oni chyba nie byli przyjaciółmi, oni przecież chyba pan Stick jest klientem dla niego. W sensie, że Peppino dla pana Sticka jest klientem. A, i przy okazji dostałem szef taska. Czemu mi się w tym nie w tym mi się pojawia, że dostałem achievement w tym, ale gdy na Hat in Time, które nagrałem, które nie wrzuciłem z powodu na to, że no, z powodu na to, że technicznie no, że Pizza Tower dopiero wyszła, a ja chciałem je jak najszybciej nagrać. A co mi tam? Pominę to, po prostu muszę to na czas przejść.
Gaming, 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 gaming. Evil! A ciekawa rzecz, teraz wszystkie postacie chciałem powiedzieć pingują. Drwinują. Oj, chyba nie zdobędę. Chyba jednak S rangi nie zdobędę. Cóż, ale i tak lepsze to niż nic. A właśnie, zapomniałem o... O kurde, zapomniałem o nagrodzie z wieży. Dobra. W sensie kompletnie zapomniałem o tym, że miałem Jeroma za sobą. Wow, 5 damage'ów dostałem. Niemożliwe. Dobra, ale to się akurat zobaczy później, ponieważ mam jeszcze drugi poziom do skończenia. Ponieważ będę teraz nagrywać filmy z dwoma levelami zamiast jednego. Bo czemu nie? Pizzascape. Oj, to jest akurat poziom klasyk. To jest chyba jeden z najbardziej znanych poziomów Pizza Tower, jaki kiedykolwiek powstał. A czemu? Bo to jeden z tych pierwszych. Pierwszy, który w ogóle kiedykolwiek ktoś zagrał w Pizza Tower. Ponieważ poza 2018 rokiem, gdzie Pizza Tower miało, no, nie takie duże community, 2019 był pierwszym początkiem Pizza Tower. Tak ogólnie dla wielu osób. W tym też mnie, technicznie, bo to właśnie to demo zapoczątkowało moje przygody z Pizza Tower. Choć to bardziej akurat od 2020 zainteresowanie się Pizza Tower, ale jednocześnie, no muszę wam powiedzieć szczerze, ten poziom daje mi taki czysty vibe tego, jak jestem stary i jak tą grę kojarzę. Ponieważ tak dużo zmian się tutaj zrobiło, że niemożliwe, jak długo musisz być w community Pizza Tower, by kojarzyć ten poziom. A to nie wszystko. Ponieważ jeżeli jakkolwiek... No właśnie, to jest dobry przykład. Fajne w ogóle jest to, że też wiele rzeczy dostało swoje interakcje, na przykład właśnie szczur.
O, teraz jak dotkniemy szczura, to się po prostu... On tak trzęsie, to jest całkiem urocze. I też przy okazji Peppino teraz ma nareszcie poprawny sprite po tym, jak ma lecieć w górę. Chwila, czy te pizony są losowe? Wcześniej, gdy ja to testowałem, to miałem zupełnie inną pizonę tutaj. Ciekawe. O, już mam teraz mam dopiero rangę B, co jest... Nie pamiętam, gdzie dokładnie miałem rangę B w poprzednim graniu. Ale no, co ciekawe. I tutaj jest ten Jerome. Du, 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 du. Pa, pa, pam, parara, parara, para, pa, pa, para. Pa, pa, pam, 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 param, pam, pam, param. O Jezus Maria. To jest zajebiście się czuję, jak to, że jestem po prostu w napisach końcowych. Muszę się dostać do nich w końcu, bo niestety nie do końca wiem, czy na pewno jestem w nich, ale z tego co wiem powinienem być, bo osoby, które też są patronami, tam są. A jeżeli mnie tam nie ma, to znaczy, że Pizza Guy zapomniał o niektórych osobach. A ja byłem w tym księdzu. Ksiądz. Jakby wiem, księdzy już byli wcześniej, ale po prostu bawi mnie to, że w Pizza Tower może być papież Polak. I mamy A. A chwila. Dobra, to jest taki po prostu czysty bumpik. Taki po prostu bump jest, jak dotkniemy go, bo tak się zobaczy, na pewno jest coś takiego. Czy mi się po prostu nie zdawało, ale jednak jest. A i nie mamy ruchu mieczem. Takiego, które było w demo 2. To się nic dziwnego, bo w końcu to była najbardziej niepotrzebna rzecz w tym demie. Co według mnie i według niektórych dobrze zostało usunięte. W ogóle utrzymanie samego komba jest też trudne tutaj. Aha, czyli Jerome wydaje dźwięki kozy. Ciekawe, nie pytam czemu.
Dobra. A i chyba też teraz chyba Johnny daje nam combo? Co jest dość dziwne, ponieważ nigdy tego nie robił. Bo grał za wago za blok. Przynajmniej według mnie to jest całkiem ciekawe. Wait a minute. Czy to oznacza, że Okej, to chyba oznacza, że że za każdym razem jak gramy no, od nowa, to inna postać nam mówi, gdzie mamy iść. Bo wcześniej tam miałem tego, Gustawa. A nie Mr. Sticka, co jest dziwne. A tu żeby nie zapomnieć. Bo jakby tam prawie miałem rangę S, tylko zapomniałem kompletnie o tym. A to mi dawało to akurat dużo punktów. A jakby ktoś się pytał, niestety nie ma grywalnego Noise'a. Jeszcze. I ja to mówię jeszcze. Zapamiętajcie słowa jeszcze. Ponieważ to jest ważne. Dobra, kopaj. A, znowu mam Mothmana. Nie. Ja muszę go zabić. Jakby ja to bym mógł w każdej chwili parować, ale nie chce mi się parować, bo parowanie jest trudne jednak. Nie chce mi się znowu lampować, dlatego zrobię to. Cóż, jakby to powiedzieć? Ja jestem dumny z tej gry. Jakby ktoś się pytał, co daje nam kasa, to otóż daje nam dostęp do zagrania w poziomie bossów. I no. Znaczy, chyba do bossów, ale nie pamiętam. A oto z wyzwania. Każdy poziom ma swoje wyzwanie. Przy okazji zabicie bossa też jest wyzwaniem. Zdobycie rangi S i P też jest wyzwaniem. Jakby ktoś się pytał, czym jest ranga P, to tam chyba się za ten... O. Proszę.
Ach, te dźwięki Pizza Tower. I oto boss. Pepperman. Chyba jedna z najbardziej polubionych przeze mnie postaci, jeśli chodzi o modowanie w Pizza Tower. Ale mamy tu również też windę, której muszę w ogóle skorzystać i przy okazji zrobić pierwszy sekret. Mamy też te stroje, których nie mam. Jej. Jak sami widzicie, hub jest dość rozbudowany. Fajne jest też to, że przy okazji świnka skarbonka została wykorzystana w jakiś sposób, bo w oryginale to ona była w tym. W oryginale to ona była po prostu jako rzecz do pokazywania, ile miałeś punktów ogólnie. Ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek z Pizza Tower wam się spodobał. Ponieważ robienie go, mimo tego, że był bardzo łatwy do zrobienia, jest dla mnie wielkim zaszczytem. Ponieważ w końcu mogę zrobić to, co chciałem zrobić od dawna. Nagrania Pizza Tower do końca. A to jest tego wielki początek. Dlatego to już jest koniec, ale będziemy się widzieli w następnym odcinku z Pizza Tower. Dlatego adios.
I know how the universe ends, but not the fucking Love Boat.